Cześć wszystkim, to są kompania Realtor 3D. My teraz znajdujemy się w miasteczku Gandia i mamy jedno mieszkanie na sprzedaż. 159 tysięcy euro za 123 m2. Tu są trzy sypialnie i dwie łazienki. Chciałem powiedzieć, że ten budynek są 2008 roku. Tak, mamy tutaj taki balkon, to było wejście do mieszkania, mamy taki salon. Też w całości mieszkanie jest posprzątane, ok. Tu jest wejście, jak powiedziałem wcześniej, ale potrzeba dokupić meble. Ja by pomalował po prostu ściany na biało, tak? Idziemy teraz do kuchenki. Mamy taką kuchenkę, też jest ok. Możemy kupić to na przykład na wynajem albo dla siebie, nie ma żadnych problemów. Jakieś łóżka potrzeba, tak? Teraz wszystko zobaczymy. Tu mamy jeszcze taką zoną gospodarczą. I idziemy dalej, teraz zobaczymy, co mamy jeszcze. Łazienka, tak? Mamy łazienkę. Tak to wygląda. No jest ok. Może coś potrzeba tam troszeczkę dokręcić, ale w całości jest dobrze. Tu od razu sypialnia. Mamy szafę montowaną, jakaś też łóżka. I tu widać na ścianie, że potrzeba to pomalować, ale to jedna taka ściana. Jak powiedziałem, że pomalować wszystkie mieszkanie na biało i będzie na czysto, tak? Jeszcze jedna sypialnia, tu jest balkon też. Jakieś meble zostają, tak, to troszeczkę są, ale potrzeba kupić, też jest szafka montowana. Idziemy dalej. Tu mamy taką osobną sypialnię, tak. Duże szafki, bardzo dobrze zrobione. Obok mamy jeszcze jedną łazienkę, ona troszeczkę większa, tak ona wygląda. Ta łazienka jest lepsza, tak, od pierwszej. Jest dobrze i idziemy teraz, zobaczymy jeszcze sypialnię tu obok. To jest główna sypialnia. Tak wygląda, kupujemy meble i możemy tu żyć bez żadnych problemów. I jeszcze mamy miejsce parkingowe w cenie. Tak wygląda wejście do budynku. Mamy windę, wszystko jest ok, posprzątane i tak wygląda nasz budynek na zewnątrz.